Zacznę od slajdu, który będzie dość podobny do tego, zmieniają się slajdy, zmieniają, który będzie dość podobny, choć trochę brzydszy do tego, który przed chwilą pokazywała dr Katarzyna Testarowska. A mianowicie, tak jak już powiedziała, DNA mamy w komórce w dwóch organellach, w jądrze komórkowym oraz w mitochondriach. I paradoksalnie w przypadku chorób mitochondrialnych istotne będą obie te cząsteczki DNA. Mamy też powiększone mitochondrium w bardzo schematyczny sposób, zaznaczony mitochondrialny DNA oraz ten element mitochondrium, który nas w pewnym sensie interesuje najbardziej, to znaczy system fosforylacji oksydacyjnej, czyli łańcuch oddechowy i ATPaza, o której więcej opowie z pewnością w kolejnym wykładzie profesor Róża Kucharczyk, ponieważ to właśnie nieprawidłowości funkcjonowania systemu fosforylacji oksydacyjnej, a zatem produkcji ATP, są przyczyną chorób mitochondrialnych. Czyli chorobę mitochondrialną definiujemy jako niedobór energetyczny właśnie wynikający z dysfunkcji któregoś z tych kompleksów, bądź pierwotnej, bądź może być niezwiązana bezpośrednio z samymi podjednostkami tego kompleksu, ale z jakimiś białkami, które na przykład wpływają na jego składanie, czy w inny sposób na jego funkcjonowanie. I co więcej, jeżeli jesteśmy dość przyzwyczajeni do takiego obrazu mitochondrium jako powiedzmy fasolkowatego tworu, w rzeczywistości mitochondria są bardziej podobne do tego, co widzimy w lewym dolnym rogu. To znaczy w komórce tworzą sieć, mogą się ze sobą łączyć, mogą się ze sobą dzielić, mogą się dzielić i ta ich dynamika również jest bardzo istotna. I tak jak powiedziałam, aby w ogóle mitochondrium mogło funkcjonować, niezbędne jest prawidłowe funkcjonowanie obu genomów. Genomu mitochondrialnego, który koduje tylko 13 polipeptydów stanowiących podjednostki kompleksów systemu fosforylacji oksydacyjnej, cząsteczki tRNA i rRNA niezbędne do tego, żeby przeprowadzić translację tych polipeptydów, oraz genom jądrowy, który koduje wszystkie pozostałe polipeptydy systemu fosforylacji oksydacyjnej, ale też wszelkie inne białka enzymatyczne, transportowe, strukturalne, a także całą maszynerię, która odpowiada za funkcjonowanie mitochondrialnego DNA. A mitochondrialne DNA różni się od jądrowego nie tylko tym, że jest zlokalizowany w innym organellum, nie tylko swoją strukturą jest bardziej zwarty, geny ułożone są jeden obok drugiego, nie ma intronów, ale też tym, że jest wielokopiowy, w komórce występują setki, nawet tysiące kopii, co oznacza, że nie wszystkie kopie muszą mieć taką samą sekwencję i bardzo często w przypadku chorób mitochondrialnych mamy do czynienia z heteroplazmią, czyli sytuacją, w której część cząsteczek zawiera wariant patogenny, mutację, a część cząsteczek jest prawidłowa.
DNA mitochondrialny jest dziedziczony od matczyny. Jak wyglądają objawy chorób mitochondrialnych? Choroby mitochondrialne w zasadzie mogą dotyczyć wszystkich układów i narządów. Ja bym chciała tutaj zwrócić uwagę na oko, ze względu na to, że wiele objawów z oczami się wiąże. Może to być zanik nerwu wzrokowego, może to być ptoza, która bardziej dotyczy powieki, tak, jest to opadanie powiek. Możemy mieć do czynienia z postępującą zewnętrzną oftalmoplegią, czyli niemożnością poruszania gałką oczną, głównie na boki, czy też barwnikowym zwyrodnieniem siatkówki, kolejny częsty objaw w przypadku chorób mitochondrialnych. Kolejnym narządem, a właściwie takimi dwoma, które są chyba najbardziej klasyczne dla chorób mitochondrialnych, jest to układ mięśniowy i układ nerwowy. Nietolerancja wysiłku, osłabienie mięśni, czyli miopatia, są częstym objawem chorób mitochondrialnych i także różnego rodzaju objawy ze strony układu nerwowego, zarówno centralnego, jak i obwodowego, czyli możemy mieć do czynienia zarówno z padaczką, bezładem, atakami udaropodobnymi, czy też opóźnieniem rozwojowym, a w starszym wieku demencją czy migrenami. Ale jak sobie popatrzymy, to tak naprawdę każdy narząd, każda tkanka może być dotknięta chorobą mitochondrialną. Z punktu widzenia genetyka dziedziczenie chorób mitochondrialnych nie jest takie proste, jak nam się kiedyś wydawało. Kiedyś zwykle zakładano, że skoro choroba jest mitochondrialna, to będzie związana z mitochondrialnym DNA i będzie dziedziczona od matczyni. W tej chwili nasz obraz wygląda zupełnie inaczej. I nawet powiedzielibyśmy, że dziedziczenie jądrowe, głównie autosomalne recesywne i autosomalne dominujące, będzie nawet częstsze. Tyle tylko, że choroby związane z dziedziczeniem jądrowym są nieco trudniejsze do diagnostyki. Jeśli chodzi o choroby mitochondrialne związane z mitochondrialnym DNA, możemy mieć do czynienia z punktowymi wariantami, z mutacjami punktowymi w mitochondrialnym DNA. One faktycznie dziedziczą się w sposób od matczyny. Najbardziej klasyczną chorobą mitochondrialną z tym związaną jest zespół MELAS, który charakteryzuje się miopatią, encefalopatią, kwasicą mleczanową i napadami udaropodobnymi i jest najczęściej związany z patogennym wariantem w jednym z genów kodujących leucynowy tRNA. O jeszcze jednej chorobie związanej z wariantami punktowymi powiem za chwilę. Są choroby, które mogą mieć dziedziczenie zarówno mitochondrialne, jak i jądrowe. To znaczy w ich przypadku znajdowany jest albo wariant patogenny w mitochondrialnym DNA i wtedy choroba dziedziczy się w sposób od matczyny, albo w którymś z genów jądrowych i wtedy choroba ma charakter mendlowski. I najlepszym przykładem tutaj jest zespół Leigha, który jest encefalomiopatią zwykle ujawniającą się bardzo wcześnie w dzieciństwie, związaną z takim charakterystycznym obrazem jest zajęcie jąder podstawy w rezonansie magnetycznym. W przypadku zespołu Leigha spotykamy zarówno warianty na przykład w genach kodujących pierwszy kompleks, znaczy w mitochondrialnych genach kodujących podjednostki pierwszego kompleksu łańcucha oddechowego, czy też ATPazy, ale w Polsce najczęstsze są warianty jądrowe w genie SURF1 czy w genie SKO2. I jeszcze inną klasą chorób mitochondrialnych są takie, w których de facto widzimy mutacje zarówno na poziomie mitochondrialnego DNA, jak i na poziomie genów jądrowych. I tutaj najlepszym przykładem jest zespół Alpersa-Huttenlochera, gdzie pierwotną przyczyną są warianty punktowe w genie POLG. To jest gen, który koduje podjednostkę katalityczną polimerazy. Ta polimeraza odpowiada za replikację mitochondrialnego DNA. Natomiast wtórnie obserwujemy liczne delecje, duże w mitochondrialnym DNA, albo też spadek liczby kopii, czyli deplecję mitochondrialnego DNA. A zatem wprawdzie pierwotna przyczyna jest jądrowa, to wtórnie obserwujemy także zmiany na poziomie mitochondrialnego DNA. Mitochondrialne DNA ma kilka takich cech, którego widzę, że jednak coś się rozjechało. Na niebiesko zaznaczone są cząsteczki mitochondrialnego DNA prawidłowe, a na czerwono nieprawidłowe, zmutowane. Jeżeli mamy do czynienia z mutacją na poziomie mitochondrialnego DNA, to możemy się spodziewać kilku efektów na poziomie komórkowym. Po pierwszym takim efektem w przypadku heteroplazmii jest istnienie czegoś takiego jak próg biochemiczny. To znaczy dopiero przekroczenie pewnej liczby kopii, pewnego udziału cząsteczek nieprawidłowych powoduje to, że ujawnia się choroba, pojawia się jakieś zaburzenie biochemiczne. Taki próg jest różny w zależności od tego, z jakim wariantem mamy do czynienia, jest różny w zależności od tkanki, może też zależeć od tego, jakie będzie pozostałe tło genetyczne. Co więcej, możemy u jednej osoby obserwować różny poziom wariantów w różnych tkankach, a jeszcze idąc dalej, w przypadku kobiety, która jest heteroplazmatyczna pod względem jakiegoś wariantu, możemy obserwować różny poziom tego wariantu u jej dzieci, co bardzo utrudnia poradnictwo genetyczne w przypadku chorób mitochondrialnych.
Miewam jednak choroby mitochondrialne, które z punktu widzenia diagnostycznego wydawały się do niedawna stosunkowo proste. Taką chorobą jest dziedziczna neuropatia wzrokowa Lebera, która charakteryzuje się tylko i wyłącznie utratą wzroku, jak na chorobę mitochondrialną. Bardzo prosty i klarowny obraz. Natomiast jest tu kilka rzeczy dziwnych, mianowicie częściej chorują mężczyźni, nie jest to typowe dla chorób mitochondrialnych i występuje stosunkowo niska penetracja, to znaczy posiadanie patogennego wariantu mitochondrialnego DNA oznacza, że mamy pewne ryzyko zachorowania, natomiast nie każda osoba choruje. Choruje mniej więcej 50% mężczyzn i około 10% kobiet, które mają na przykład tę najczęstszą mutację w pozycji 11778. I do niedawna wydawało się, że w zasadzie analiza mitochondrialnego DNA w zupełności wystarczy do tego, żeby zdiagnozować dziedziczną neuropatię wzrokową Lebera. Od niedawna wiemy, że za chorobę tę mogą także odpowiadać warianty jądrowego genu DNA JC30, w którego przypadku obserwujemy dziedziczenie autosomalne recesywne, co nie zmienia faktu, że nadal chorują częściej mężczyźni i nadal penetracja nie jest stuprocentowa. Jak wygląda taki schemat diagnostyczny chorób mitochondrialnych? Powiedzmy dość klasyczny. To znaczy w pierwszym momencie oczywiście badanie podmiotowe, czy też badania laboratoryjne, na przykład poziom kwasu mlekowego, badania obrazowe, które mogą pokazać, jak funkcjonuje mózg, elektromiografia, która pokazuje, w jaki sposób funkcjonują mięśnie. Następnym takim elementem bardzo często jest biopsja mięśnia. I to już jest o tyle niekomfortowa sytuacja, że jest to badanie inwazyjne, które szczególnie w przypadku dzieci bywa bardzo trudne, ale taka biopsja mięśnia dostarcza informacji właśnie o tym, jak wygląda potencjalnie uszkodzenie mięśnia. Jeżeli te wyniki potwierdzają podejrzenie choroby mitochondrialnej, zwykle wpierw przeprowadzano badanie mitochondrialnego DNA i dopiero jeżeli mitochondrialny DNA dawał wyniki ujemne, następnie badanie genów jądrowych. I przykładem, powiedzmy, zastosowania takiego klasycznego schematu jest jedna z rodzin, które były u nas badane. Mianowicie po raz pierwszy pacjenci trafili do nas bardzo dawno temu, wtedy możliwości diagnostyczne były mocno ograniczone. Przeprowadzono tylko badanie z krwi, kilku wariantów punktowych i delecji mitochondrialnego DNA. Wynik był negatywny. Pacjenci po raz kolejny trafili do nas w 2010 roku, wtedy już dysponowaliśmy bioptatem mięśnia. Okazało się, że w bioptacie znajdują się liczne delecje mitochondrialnego DNA, co oznacza właśnie taką sytuację, jak mówiliśmy w przypadku zespołu Alpersa-Huttenlochera, że poszukujemy jakiegoś z genów jądrowych. Wpierw sprawdzono oczywiście gen POLG, okazało się, że to nie on. Jeśli chodzi o liczne delecje, czy też deplecje mitochondrialnego DNA, genów powiązanych, jądrowych z takim obrazem na poziomie mitochondrialnego DNA jest bardzo dużo. Są związane z replikacją mitochondrialnego DNA, z rekombinacją, z naprawą, ale także z biosyntezą nukleotydów, z transportem przez błony. Jest ich faktycznie bardzo dużo. W związku z tym wpierw przeprowadziliśmy analizę kilku genów jądrowych, co dało wynik negatywny, a następnie dzięki postępowi, o którym już mówiła moja przedmówczyni, postępowi diagnostycznemu, przeprowadzono sekwencjonowanie całego eksomu, czyli wszystkich genów kodujących białka, wszystkich obszarów kodujących tych genów i okazało się, że za chorobę w tym przypadku odpowiada wariant genu RNA 1, który to gen jest powiązany właśnie z naprawą DNA mitochondrialnego, częściowo także z jego replikacją. I tak, to trwało w tym przypadku bardzo długo. Uczciwie moglibyśmy policzyć ten czas od 2010 roku. Nadal jest to niezmiernie długo. Nasza rodzina okazała się też o tyle ciekawa, że i tu wielkie ukłony w stronę osób, które przeprowadziły wywiad z członkami tej rodziny. Udało się ustalić, że rodzice naszych pacjentów byli ze sobą spokrewnieni wiele pokoleń wcześniej. Innym przykładem jest sytuacja osoby, w której przypadku to podejrzenie choroby mitochondrialnej było mniej oczywiste. To było akurat badanie wieloośrodkowe, w związku z tym no, gdzieś żeśmy między sobą się porozumiewali w sprawie tego, jaka choroba może się kryć za objawami pacjentki.
Stwierdzono obecne, znaczy liczne delecje mitochondrialnego DNA, ale też dość szybko stwierdzono heterozygotyczny wariant w genie POLG, tyle tylko, że jest to wariant, który nie wyjaśnia fenotypu ze względu na to, że ten wariant akurat charakteryzuje się dziedziczeniem autosomalnym recesywnym. Ostatecznie także zdecydowano się na sekwencjonowanie eksomu i okazało się, że mamy do czynienia z dużą delecją w obrębie genu SETX, który jest powiązany z ataksją rdzeniową móżdżkową, neuropatią aksonalną typu drugiego, która faktycznie dziedziczy się autosomalnie recesywnie. Natomiast pozostaje cały czas pytanie o znaczenie tych licznych delecji mitochondrialnego DNA, które cały czas tam jest. I najprawdopodobniej mamy do czynienia z sytuacją, w której u tej konkretnej pacjentki mamy dwie choroby. Chorobę mitochondrialną oraz chorobę, która sensu stricte mitochondrialna nie jest. I znowu w tym przypadku nie trwało to aż tak długo, ale nadal było to kilka lat. A zatem może udałoby się trochę taką, jakby zaproponować trochę szybszy schemat diagnostyczny. I wydaje się, że miałoby to sens, jeżeli podzielilibyśmy choroby na takie, w których mamy dosyć dobrą korelację genotyp-fenotyp. I jest to zespół MELAS, czy też zespół MERRF, miopatia, encefalopatia oraz takie charakterystyczne włókna szmatowate. Jest to objaw obserwowany na poziomie histopatologicznej analizy mięśnia. I w takim przypadku w zasadzie należy przeprowadzić analizę mitochondrialnego DNA, przy czym proponowałabym, żeby już nie bawić się w analizę pojedynczych wariantów, tylko po prostu zrobić to metodą wysokoprzepustową, zastosować sekwencjonowanie następnej generacji. W przypadku dziedzicznej neuropatii wzrokowej Lebera nadal jest sens, żeby poszukiwać tych trzech najczęstszych wariantów oraz przeprowadzać analizę jądrowego genu DNA JC30. W przypadku znowu kolejnej dobrze zdefiniowanej choroby, jak zespół Alpersa-Huttenlochera, w zasadzie wystarczy analiza genu POLG. Dopiero potem można myśleć, jeżeli wynik jest całkowicie negatywny, o tym, czy nie należy rozszerzać tej diagnostyki. W przypadku zespołu LIA wpierw te dwa geny jądrowe, a potem znowu mitochondrialne DNA metodą wysokoprzepustową. Natomiast w przypadku chorób mitochondrialnych, które nie wpisują się w taki typowy fenotyp, albo też diagnoza choroby mitochondrialnej jest niepewna, wydaje się, że rozsądniejsze będzie albo przeprowadzenie analizy panelu genów powiązanych z chorobą mitochondrialną, albo takich, gdzie po prostu produkty wiemy, że mają lokalizację mitochondrialną. Takim dobrym panelem jest mitokarta oraz analiza mitochondrialnego DNA metodą wysokoprzepustową.
Czy też, szczególnie w sytuacji, kiedy ta diagnoza choroby mitochondrialnej jest niepewna, to sekwencjonowanie eksomu lub wręcz całego genomu oraz analiza mitochondrialnego DNA metodą wysokoprzepustową. Bardzo dziękuję. Jeśli ktoś chciałby się ze mną skontaktować, jest kontakt. Dziękuję bardzo.